Siemanko, z tej strony Metalowy, a ze mną jest dzisiaj.
Majaak?
I zaprezentujemy wam, jak wygląda nasza gildia Antyhasa.
No, taki zamek. Znaczy no jeszcze nie mamy zamku. Ale dużo się zmieniło.
No, zamku jeszcze nie mamy, ale od tego, co ostatnio pokazywałem, zmieniło się dosyć dużo. To co, Majaak, co idziesz pokazywać?
A nie wiem. No to może po kolei jakoś.
No to możemy zacząć w sumie od pokoi, bo jeszcze pokoi nie pokazywałem.
No ja też nie chyba.
No dobra.
Tutaj chyba już widzieliście magazyn na którymś z odcinków.
Tutaj mamy stołniarki, to też widzieliście. E, tutaj mamy pokój Crossa.
Ale cofa strasznie.
Wow. Mi nie cofa. Zrobił sobie nowe drzwi. Tutaj nie będziemy do skrzynek patrzeć, bo się obrazi. Do niego się wyjść nie da, lol.
Tutaj jest mój pokój.
Dobra, żelazne. Tutaj. Dobra.
Lol, trafić w drzwi nie mogę.
Tutaj mamy pokój Rudiego. Zamknięty. Tu jest tajny pokój Meca i, i Kadziora.
E, już nie będzie tajny.
Już nie będzie tajny, dokładnie. E, grzybnia.
Tutaj jest mój pokój, jedna głowa kogoś zabijam i moja.
Czekajcie, czekajcie, mają Ender Chesta? Dobra. Tutaj sobie ukradniemy.
A ty gdzie są, gdzie, gdzie są twoje głowy? Bo ty już zginąłeś dużo razy chyba.
Moje są u mnie w pokoju. Ja swoje, swoje trzymam u siebie. Dobra. To zamkniemy im ten pokój tutaj. Chcesz tam idź jeszcze.
To jest Rudiego. Nie, już nie wchodzę.
Dobra. Tutaj mamy po...
Żeby nie było, że im łażę bez pozwolenia.
Tutaj mamy pokój Seby. Yy, Obsydian marnuje jak zwykle.
No, niepotrzebne.
Tutaj jest pokój Majaka. Tutaj nie będziemy wchodzić, bo się obrazi.
No ja już pokazałem.
No dobra. Tutaj jest... Czy, czy tu jest pokój ten...
Popa.
Popa. Dobra. Robert Pop.
Najbrzydszy.
Mistrz Beatboxa. <laughs>
To jest M T Playera.
M D Player.
A coś podłogi nie ma, kradną złodzieje.
No właśnie, coś chyba... Co on tu miał? Redstone'a chyba.
A no tak, bo to przydało się na obsydian.
No.
Tu jest jeszcze Driftera, mistrza sucharów.
Nie, Drifter. Tak.
A tutaj jest... Czyj?
No, kiedyś tutaj miał ten kadzior, ale przenieśli się tam.
A, no dobra. No to sobie możemy to zamknąć. Robimy to inaczej. O, moje ziemniaki.
O, poka-, pokaż jeszcze może swój pokój.
No właśnie, w moim pokoju się zmieniło bardzo dużo, bo był dwa razy palony. Jak nam się wbijali do gildii, bo yy, byliśmy w walki. A właśnie, tutaj jak się wchodzi jest, yy, twoje piecyki są.
No.
Yy, trochę ucierpiały, bo tutaj ktoś się zakoblował i w ogóle.
No ja tu jeszcze przerabiałem tą obsydianarkę.
No. Dobra.
Taki nieogar wielki tutaj.
Tych dyni tutaj nie było jakiś czas, ale powróciły wczoraj. Bo zrobiłem farmę osobną, którą też wam pokażę. No i dobra, mamy tutaj mój pokój. A już nie jest z drewna, no tutaj jest tylko podłoga.
Podłoga jest!
Podłoga to tam walić, dobra. No i wodospady zostały tak jak było. No i tutaj sobie dobudowałem kawałek, można sobie pojeździć wagonikiem grzybnia. Yy, gram.
O, jest za tym obrazem jakiś tajemny przy-, LOL, buguje mnie!
Nie, nie ma tajnego przejścia tutaj. Ale ten obraz na moim teksturpaku wygląda jak moje logo na YouTubie.
To zrób. Lol, u mnie jest taka czaszka paląca się.
No, no, no. I tutaj jest moja automatyczna piecykarnia. Pokazałem już na odcinku, jak ją zrobić, więc nie będę tutaj się majtał. Obsydianiarka. Zjemy sobie. No i dobra. No i to tyle, jeśli chodzi o mój pokój.
No i powoli na górę jeszcze można iść.
No ta, na górę pójdziemy. E, pokażę tą farmę nową. No tutaj farma trzciny się trochę też rozrosła. A, właśnie. O, zlagowało. Yy, ukryty pokój w farmie trzciny. To jest pokój...
Serio?
No, nie wiedziałeś?
Kto ma tam pokój? Nie.
Hermes.
Lol. A on przecież już nie jest nawet.
Tutaj, o. Tu. Tu. Majaak. Obejrzyj się do tyłu.
A, tutaj.
Tu.
A to widziałem tam dziurę kiedyś.
No. Tutaj skrzynka ze trzciną, którą zrobiłem. Obsydianiarki. O, ktoś naprawił, bo dzisiaj nie działała też. Dobra, tutaj mamy...
Ta druga zepsuta.
E, tą strzelnicę kto zrobił?
Pop.
Strzelnicę Popa, która wydaje dźwięki, jak się trafi w to.
<laughs> Ale nie trafiasz.
O, udało się, właśnie. Ten przycisk. Dobra, nie będę tutaj marnował łuku. Tutaj obsydianarka też nie działa. No i do góry. Yy, krówki, mandzioki. Tutaj mamy.
Ja wczoraj sprowadziłem.
Tak. No i farma, którą też wczoraj zrobiłem. Marchewki, ziemniaki, yy, zboże i wszystko inne. Tutaj chyba też marchewki rosną na razie. No i skrzynki na poszczególne rzeczy. Motyki i tak dalej. Dobra, tutaj mamy spad, na którym można się zabić, jak się nie ma zbroi.
Tam coś jest na dole?
Yy, tutaj był kiedyś mob grinder, który nie działał. No i tam masz spad i wychodzisz tam, gdzie są pokoje.
A, a no wiem.
Tylko tam można trzy serduszka chyba stracić, jak się spadnie.
Lol.
A jak nie masz feather falling, to giniesz chyba. Dobra. Na górę idziemy, czy nie?
No możemy pokazać.
No dobra.
Wcześniej tutaj były góry, a teraz będzie zobaczcie.
Były. No i tutaj górę wyłożyliśmy sobie dirtem.
No, pozbyliśmy się tych gór.
Wcześniej tutaj wszędzie były góry. Yy, jeszcze nie jest tutaj nic skończone.
Trochę to trwało.
Lol, ktoś tu schody zrobił, brawo, jakiś inteligent.
No, jeszcze tu trochę... Lol. Trochę tutaj trwało, zanim to ogarnęliśmy. Wszędzie tutaj pod tym jest woda, więc łatwo do nas nie wbić. Ale jak coś, to widzicie kordy, więc wbijajcie.
Dzisiaj ktoś atakował nas. Bo widziałem dziury, no, widziałem dziury w tym dircie i załatałem.
Dzisiaj? A to ja wczoraj jak ten, nie załatałem ich po creeperach.
Aha. No.
Bo mi wybuchły wczoraj.
No. Coś jeszcze mamy do pokazania, czy już chyba wszystko?
No chyba wszystko.
No to zamknij, nie?
Dobra.
No dobra. Yy. Tak.
No niedługo może na jakąś klepę się wybierzemy. Już parę było ładnych.
No.
Ale tak...
Ten weekend był bogaty w klepy.
No ale nie ma za bardzo jak nagrywać, bo są straszne lagi.
No właśnie, ja bym nagrywał sam.
Jeszcze wywali, ale ten wiesz... Wywali cię i później może doda.
No. Yy, tak, tutaj jeszcze w stołniarce mamy tą spalarkę, której też nie pokazywałem. Odcinek do niej też macie u mnie na kanale, jak ją zrobić. Zegar i tak dalej. Będę musiał jeszcze pokazać, jak zrobić stołniarkę. Ale to kiedyś indziej. Dobra.
Stołniarkę to chyba każdy umie.
No to prosty zegar.
No chyba tyle na dzisiaj.
Dobra. Co, kończymy?
No.
No to chodź tutaj. Dobra. No to do następnego odcinka. Był z wami Metalowy i
No. Majaak. Siema.
na razie i cześć. No pożegnaj się.
No, pożegnałem się, cześć.
<laughs> Dobra, pa, pa.
<laughs> Cześć.